MOK, muzeum, Arena i biblioteka. Wszystkie te miejskie instytucje jak co roku zadbały o to, aby zimowy wypoczynek dzieci z Legionowa mogły spędzić aktywnie. Miejski Ośrodek Kultury postawił na zajęcia stacjonarne, w trakcie których prowadzono warsztaty teatralne, taneczne, zajęcia rekreacyjno-sportowe, projekcje filmowe oraz gry i zabawy integracyjne. Z kolei Arena Legionowo, co oczywiste, postawiła na sport.
Codziennie mamy blisko setkę uczestników naszej akcji zorganizowanej wspólnie z Akademią Piłkarską 11, wspólnie z Legionowskim Towarzystwem Siatkówki, czyli tematyczne zajęcia piłki nożnej, piłki siatkowej oraz z naszym animatorem, który tutaj w miarę potrzeb reaguje na bieżąco i organizuje młodzieży czas.
Były więc zarówno towarzyskie mecze, jak i podstawy treningu piłkarskiego i siatkarskiego. Dla młodych sportowców zorganizowano też zimowe turnieje.
Dzisiaj odbył się turniej tenisa stołowego, tak więc też i zawody z drobnymi nagrodami, czyli moc różnych atrakcji.
Atrakcji nie brakowało też w Miejskiej Bibliotece Publicznej. Akcja Zima w mieście odbywała się tam pod hasłem Zima wcale nie jest nudna. W pierwszym tygodniu ferii na dzieci czekały głównie zajęcia plastyczne, każdego dnia inne.
Pierwszy dzień był poświęcony, zatytułowany był Zimowa Galeria Bałwanków. Dzieci z szablonów wykonywały plastyczne prace. Drugiego dnia zimowy kalendarz przyrody. Dzieci dowiadywały się o jak dokarmiamy zwierzęta, że trzeba to robić. Robiły na papierze z kreatywnych patyczków karmiki. Oczywiście było głośne czytanie książek.
Dzieciaki przygotowywały też prezenty na Dzień Babci i Dziadka. Dla dziadków krawaty, a dla babci ramki i broszki. W drugim tygodniu były zajęcia literackie.
Chcemy po prostu animować literaturę dla dzieci. Chcemy, żeby dzieci wróciły do bajek, do baśni ze swojego dzieciństwa, a poza tym, żeby bawiły się tym językiem literackim, żeby bawiły się tekstami literackimi, nie tylko na zasadzie, żeby mogły tylko słuchać albo czytać.
Ale też opowiadać. I właśnie tej niełatwej sztuce snucia opowieści były przede wszystkim poświęcone zajęcia w drugim tygodniu bibliotecznej zimy w mieście.
Polegają one w sumie i służą w sumie temu, żeby dzieci opowiadały, żeby dzieci wypowiadały się na różne tematy, tworzyły pewną fabułę. Między innymi tworzyliśmy nasze wizytówki, na których dzieci rysowały różne takie Przedmioty, zwierzęta, które lubią, na przykład co lubią robić, a później opowiadały na podstawie właśnie rysunku. Jest to takie nawiązanie do kamishibai.
Czyli japońskiego teatru papieru. Polega on na tym, że przez drewniane pudełko przesuwa się planszę z ilustracjami, a narrator opowiada przedstawioną na nich historię. W ten sposób dzieci zaprezentowały dwa wiersze Jana Brzechwy, Kaczkę Dziwaczkę oraz Tańcowała igła z nitką. A to nie wszystkie techniki opowiadania, jakie młode legionowianki poznały.
Poza tym również używamy kart dialogowych, które służą również do opowiadania, są taką pomocą do opowiadania, ponieważ dzieci, widząc rysunek, łatwiej im kojarzyć kolejność wydarzeń, łatwiej im opowiadać, bo mają taką podpowiedź właśnie w tych kartach dialogowych.
Wygląda więc na to, że 2 tygodnie ferii spędzone w legionowskiej bibliotece nie były czasem zmarnowanym.
Najbardziej mi się podobało, nie, wszystkie zajęcia na pewno.
Co tobie się najbardziej podoba?
Plastyka. Te zajęcia.
Ogólnie zajęcia, tak? Mhm.
A mi się najbardziej podobał teatrzyk kanibala.
Mi się najbardziej podobała plastyka, jak robiliśmy bałwanki i jeszcze karmniki dla ptaków takie na papierze. No i jak jeszcze ten, no takie były różne pytania i my musieliśmy na nie odpowiedzieć. Tak na kartce napisać.
Muzeum Historyczne zajęcia w ramach Zimy w mieście jak zwykle podzieliło między siedzibę główną placówki, a jej filię na osiedlu Piaski. W pierwszym tygodniu ferii warsztaty odbywały się przy Mickiewicza i były ściśle związane z otwartą niedawno wystawą Obrazy Wielkiej Wojny Pułtusk Legionowo, dwa miasta, dwa garnizony 1915-1918.
Też chcieliśmy się skupić na różnych mediach, na różnych nośnikach wizerunku. Mówiliśmy o listach, o pocztówce, mówiliśmy o gazecie dzisiaj, mówimy o zdjęciu, także staramy się właśnie pokazać różne obrazy, różne reprezentacje tego, co się działo na froncie i też pokazać dzieciom właśnie, jak ten przełom i początek jakby XX wieku prezentuje się w mediach.
Zajęcia były prowadzone według sprawdzonego już scenariusza.
Najpierw mamy krótką prezentację, która się skupia jakby wokół historii danego zagadnienia, czy to plakatu, czy właśnie pocztówki na przykład, czy dzisiaj gazety. I potem właśnie uczestnicy wykonują fragmenty tych mediów w różnych technikach plastycznych.
Drugi tydzień ferii to zajęcia w filii Piaski. Były one poświęcone bohaterom Legionowa. W ich trakcie przybliżono dzieciom sylwetki patronów legionowskich ulic oraz honorowych obywateli miasta Legionowo. Wybrano do tego Franciszka Hynka, Bolesława Roję, Andrzeja Paszkowskiego, Mieczysława Smereka oraz Teofilę Bojkowską.
Zajęcia oscylują wokół postaci, tych postaci, wokół tego, co one zrobiły dla Legionowa, jak ważne to były osoby w historii Legionowa, jak związane są z tożsamością, z historią Legionowa. I nasze zajęcia są podzielone na dwie części.
Część pierwsza to prezentacja historyczna, druga zajęcia plastyczne. W ich trakcie dzieci robiły m.in. modele balonów, na których legionowscy piloci wygrywali zawody o puchar Gordon Bennetta, robili makietę miasta oraz przygotowywały jego mapę.
Uważamy, że te zajęcia mają jak najbardziej wartość edukacyjno-poznawczą, żeby dzieci kojarzyły, nauczyły się kojarzyć patronów naszych ulic, naszych legionowskich ulic, żeby wiedziały, kim są ci patroni, co oni takiego zrobili ważnego, dlaczego tak są związani z naszym miastem. Pobudzić ciekawość po prostu. No myślę, że nam się to udaje, bo po 2 dniach widzimy, że ci są bardzo zainteresowani.
A sporo z nich jest stałymi bywalcami muzealnych akcji w ramach lata i zimy w mieście.
Zajęcia są bardzo ciekawe, można się tutaj dużo nauczyć. 2 lata temu na przykład uczyliśmy się o Centkiewiczach, o historii Legionowa i jak wyruszyli w tą podróż polarną. I to zajęcia są bardzo ciekawe, są plastyczne, jak i opowiadają, są bardzo ciekawe prezentacje multimedialne, jak i opowiadania, jak pani nam opowiadają.
Zajęcia są bardzo ciekawe, ponieważ zamiast siedzieć w domu i nic nie robić, możemy przyjść, nauczyć się o wielu ciekawych rzeczach. Potem są quizy i zabawy związane z tematem.
Na następne tak ekscytujące dni bez szkoły trzeba niestety poczekać do wakacji.